Witam serdecznie z tej strony Zaibra, to jest kolejna odsłona Vape Heaven. Dzisiaj wrzucimy sobie na ruszt Dark Line'a podwójnego Dragonfruit Lime. Smoczy owoc, lubię. E, limonki do tego możemy dorzucić. Tak właśnie ciekawe, bo smoczy owoc jest w zasadzie smo-, e, słodkim smakiem, a limonka może dodać takiej nuty kwaskowości, aczkolwiek e, po ostatnich filmikach można zauważyć, że też da radę ją wysłodzić. I to jest dosyć efekt ciekawy. No dobra, buteleczka klasyczna. Aczkolwiek już zapomniałem otwieracza, więc super. Miły początek. Jestem z powrotem. Ehehehe. Tak. Wiem, czego dawno już nie było na odcinkach, czyli problematycznych otwarć pojemniczków. Nie to, że brakuje mi siły czy coś, tylko po prostu one czasem mają w sobie coś takiego, że się zacinają. Ach, no dobra, chwileczka. Udało się odkręcić. Nie to, że zęby używałem czy coś. Hmm, skąd? Zapach jest fenomenalny. Mm. Mistrzostwo świata. Dobra, zaczynamy tak. Klasyka, czyli szocik nikotynowy. Przypominam, nie używamy zębów, stomatolodzy są w cenie. Po czym otworzę zębami. Czego nikt nie widział, to się wytnie. Nie żartuję. Jestem za leniwy. Mhm. Co do kropelki. E, dobra. Pozostałość z ubiegłego tygodnia. Czy to z tego było? Hmm, nawet nie pamiętam. Odrobinę tylko dolałem do tego dolara, który był bardzo fajny. Buteleczkę sobie klasycznie zostawię. Wykorzystam ją później do samoróbek, jeżeli chodzi o bazę zero. O, proszę, prawie że za pierwszym razem. Idealnie, idealnie. Bueno.
Tak jak to zawsze wspominam, wspomnę tym razem, nie przelewamy. I po czym przelałem? Je, brawo ja. Yy, warto zostawić trochę miejsca wolnego, żeby łatwiej było wstrząsnąć. Mam nadzieję, że nie będzie miał większego. Dobra. Nie ma tragedii. Do przeżycia, jak to się mówi. Ale zapach jest genialny. Mm, poezja. Jak to klasycznie bywa, ja oczywiście jeszcze nie zaleczyłem choroba, bardziej powikłań po chorobie. Więc jeszcze trochę mam zatoki pozapychane, aczkolwiek ze smakiem i zapachem, znaczy węchem, nie powinienem mieć większego problemu. Chyba, prawdopodobnie. No, nieważne. Aczkolwiek wyczułem zapach, więc to nie COVID. Chyba. Prawdopodobnie. <laughs> No dobra, żarty żartami. Jeszcze odwrócimy, też wstrząśniemy. Mm. Ogólnie podwójne dark line mam cztery. To znaczy, nie liczy tego trzy jeszcze. Jakiś geo i coś jeszcze do przetestowania. Jutro, to znaczy dla Was wczoraj, był, jest, będzie e, Czarny Piątek, więc mam nadzieję, że uda mi się wyrwać jakieś fajne longfile w dobrej cenie, w rozsądnej cenie. No dobra, zalewamy. No dobrze, dochodzi dwudziesta pierwsza, poczekam dziesięć minut. Okay. A więc tak, mamy chwilę czasu, więc sobie porozmawiamy. Eee, tak jak wspomniałem, Czarny Piątek. Mam nadzieję, że coś ciekawego się trafi. Na pewno będę miał na uwadze Vape Techu sklep, V C P i Eden. Z zewnątrz wątpię, czyli to po coś Shopee albo takiego. Eee, kolejna sprawa, myślę, co tu wziąć na jednorazówki, bo jeżeli chodzi o same longfile, propozycji mam tyle i z chęcią naprawdę wszystko bym przetestował już od ręki, aczkolwiek no wiadomo, jak to bywa w życiu. Z czasem i pieniążkami, różnie to bywa. Więc liczę na ten czarny piątek, że ponownie się uda jakąś fajną, dużą paczuchę e, kupić. Jeżeli chodzi o longfilla i tak dalej. Mm, tak, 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 tak. Myśl, myśl, myśl. Yy, no, coś miałem powiedzieć. Hmm. Pewnie sobie przypomnę później, jak skończę nagrywać odcinek. Yy, jednorazówki. Myślę, co wziąć właśnie z tych jednorazówek, bo z jednej strony kusi mnie dalej testować nowo. Jutro będzie kolejny odcinek. Dla tych, którzy zwracają uwagę, co się dzieje wokół mnie, będą już wiedzieli, co będzie testowane. Nie wiem dlaczego. Hmm. Yeah. E, ale już od przyszłego tygodnia nie będę miał nic, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Hmm, wszystko mnie ciekawi, bardzo dużo rzeczy chciałem przetestować, też samemu mam kilka rzeczy na uwadze, jeżeli chodzi o smaki. Z nowych rzeczy. Na pewno nie będzie żadnej nowej marki, bo nie wiem nawet, czy jest coś dostępnego nowego. Albo gdzie by było dostępne. Ostatnio te dwa z Shopee też się pojawiły, czyli Aroma i, i One. Tak. I to były takie ostatnie dwa, które wiedziałem, że gdzieś tam są. Nieważne. Na pewno nie będę <laughs> eksperymentował z AliExpress, aż tak hardkorowy nawet ja nie jestem. No dobra, jestem. Ale tam ceny są przegięte tych jednorazówek, nie wiem dlaczego. Tak jak u nas są mniej więcej w granicy trzydziestu, trzydziestu kilku złotych, to tam potrafi być cena jednorazówki nawet dwukrotnie większa. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Czy to o jakąś kwestię akcyzową, czy coś takiego. Dobra, to tak. Czekamy dziesięć minut. Ja w międzyczasie tu się pokręcę, coś porobię. Wrócę i lecimy dalej z odcinkiem. Ju! No dobra, jestem z powrotem, minęło dziesięć minut. Powiem szczerze, wieczność. <laughs> Dosłownie to oczekiwanie od momentu zalania do momentu testowania jest dla mnie koszmarnie długie. Ale dobrze, na szczęście jesteśmy, mam możliwość przetestowania kolejnego smaku. Zacznę od pięćdziesięciu watów. Niech się przegryzie.
Mm. <coughs> Niech ten otwór padł. Jeżeli chodzi o smak, jest mniej intensywny niż się spodziewałem. Jest kompletnie inny. Tak, myślę, że to będzie bardzo intensywny smak. Tutaj mam na myśli smoczy owoc. On jest wyraźny, ale nie jest sztucznie przesadzony. Nawet bym powiedział, że jest stonowany dosyć. Bardzo ciekawe połączenie. E, można powiedzieć, że ta słodycz tego smoczego owocu jest bardzo mocno zniwelowana. Mm. Smak utrzymuje się w jamie ustnej, jest to pełna paleta smakowa, więc dobrze się rozchodzi po wszystkich kubkach smakowych. Mhm. Ciekawe, ciekawe. Żeby to sprecyzować, nie jest to kwaskowaty smak, aczkolwiek też nie jest słodki. Jest bardzo mocno zbalansowany i, jakby to powiedzieć, ten próg słodyczy został bardzo mocno zniwelowany przez tą limonkę. Mhm. Powiem szczerze, fani smoczego owocu mogliby się bardzo mocno zaskoczyć, wejpując to. Jak to bywa w przypadku Dark Line'ów, smaki są wyraźne, e, aczkolwiek, no wiadomo, to nie jest najwyższa półka. To jest, gdzieś bym powiedział, taki poziom trochę powyżej tej takiej średniej, czyli są bardzo dobre jakościowo, aczkolwiek to nie jest premium. I to można <clears throat> łatwo ocenić, wystarczy z dwa trzy smaki spróbować. Są bardzo fajne smaki, aczkolwiek, tak jak wspominam, to nie jest półka premium.
Nawet bym powiedział, że ta limonka przebija się przez ten smoczy owoc. Trochę e, dystansując go. I to jest właśnie to, znaczy właśnie to powoduje, że mm, ten smak nie jest przesłodzony. Fajnie by tutaj zadziałał chłodzik. Na przykład kilka kropli flowa od um, flowa miętowego. Albo na przykład ice candy. No, to by ice candy byłby ciekawy, bo tej słodyczy by trochę zwiększył. Tu by się przydało trochę więcej słodyczy. Nie wiedziałem, że kiedyś to powiem. No ale no, tak to bywa. Co ciekawe, przy dłuższym vapie, yy, czy już przy powiedzmy którejś chmurze z rzędu, ten smak się trochę wypłyca. No. Ciekawe, ciekawe. Zróbmy inaczej. Ja jeszcze poczekam chwileczkę, powiedzmy z dziesięć piętnaście minut i jestem ciekawy, czy to jakoś wpłynie na ten smak. Kurde, no. A może nie. Najważniejsza jest pierwsza reakcja, raczej pierwsze wrażenie, jeżeli chodzi o mm, smak. I tak mniej więcej tutaj na kanale to funkcjonuje. To są moje pierwsze wrażenia z danego smaku nowego. E, przy dłuższym vape'ie oczywiście, jeżeli coś jest nie tak, e, wrzucam to w komentarz. W tym momencie nie będzie za dużo czasu, aczkolwiek już na przykład cały piątek będę vape'ował, już dzisiejszego wieczoru też, więc gdzieś tam powiedzmy jakieś tam pole do e, głębszej oceny by było, gdyby coś było nie tak, aczkolwiek nie zdarzało mi się tak często, żeby właśnie coś było tak faktycznie negatywne, e, jeżeli chodzi o odczucia. Strasznego kapcia mam w ustach, powiem szczerze, po nim. Ta kwaskowość. E, dodam coś, o czym czasami zapominam, czyli fakt, że w tym przypadku, jak to bywa zresztą standardowo, nie ma tej chemicznej nuty, co jest bardzo dobre, bo zaczyna się chemiczna nuta, więc już wtedy dla mnie, dla mnie oczywiście, w mojej skromnej opinii, już dany long fill jest skreślony. I to tak kwestia skreślony, bo to znaczy, że ta półka jest po prostu już poniżej nawet średniej i vape póki co przyjemny, aczkolwiek bym powiedział, że tak w ocenie dałbym hmm, Powiem tak, pomimo mojego zamiłowania do smoczego owocu, yy, dałbym takie trzy plus. Nie więcej, nie mniej. Troszeczkę więcej jednak tej słodyczy by się tutaj przydało. Ewidentnie ten smoczy owoc powinien być na pierwszym miejscu, a ta limonka co najwyżej go delikatnie tylko stępiać i dodając tą nutkę takiej kwaskowości, robiąc miks słodko-kwaśny. Kuźwa, jak sos jakiś do placków cygańskich. Yy, nieważne. <laughs> mm. I oczywiście standardowo pozdrawiam, niech vape będzie z Wami. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, wspierania kanału. Będzie możliwość oczywiście przez link, który znajduje się w opisie. Dziękuję Wam za wspaniałe komentarze, za lajkowanie. Jestem zachwycony. <laughs> Trzymajcie się, pozdrawiam. Hello!